Chyba widać. Daję wam tylko znać, że u nas jest wszystko w porządku. Musiałam zakończyć transmisję, bo niestety no, <laughs> pobrało mi cały internet i no, niestety nie mam już jak możliwości transmitować. Jest to troszkę zbyt drogie, ale jesteśmy cali i zdrowi. Tutaj z porucznikiem Szymonem Fijałem. Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękuję, że byliście na tej transmisji. A to, co udało mi się nagrać, też Wam tutaj będę wrzucać na kanał. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za to, że jesteście. Pozdrowienia z Berlina, z demonstracji. Demonstracja, wielka demonstracja dla pokoju i wolności. Oby udało nam się powstrzymać wszelkie konflikty. Trzymajcie się, kochani, bądźcie w pokoju.